Dzień dobry. Jeep Grand Cherokee z 3-litrowym silnikiem diesla o mocy 250 koni mechanicznych z 2016 roku z napędem na 4 koła. Samochód w wersji Limited, limitowanej. Czarny kolor lakieru, czarny metalik z chromowanymi dodatkami. Pięknie prezentująca się konfiguracja. Tylne szyby mocno przyciemnione. Tylne reflektory w technologii LED. Doskonale utrzymany samochód, niepodrapany, nieporysowany. Reflektory przednie to również reflektory LED ze światłami do jazdy dziennej. Charakterystyczne oznaczenie Since 1941 od Jeepa. Jeep Performance Lightning. Obudowy lusterek chromowane, chromowane listwy wokół szyb. Alufelgi 20-calowe, pięcioramienne. A wyposażenie jest dosyć bogate. Komfortowy, bezkluczykowy dostęp. Lusterka są podgrzewane. O właśnie to oznaczenie w prawym rogu. Posiadają także asystent kąta martwego. To jest ten trójkącik. <clears throat> Naturalnie światła automatyczne. Elektrycznie regulowane fotele z pamięcią ustawień. Fotele także pompowane. Skórzana tapicerka jasna, beżowa. Wnętrze utrzymane jest perfekcyjnie. Deska rozdzielcza obszyta jest skórą.
Łopatki zmiany biegów, system zmiennych trybów jazdy, śnieg, piach automatyczny, błoto, kamienie. Naturalnie automatyczna skrzynia biegów. Bardzo istotne, samochód jest po liftingu. Rozpoznamy to m.in. po zmienionej gałce zmiany biegów. Także auto jest po liftingu. Kierownica obszyta skórą. Tylna kanapa to naturalnie przestronne miejsce. Jak to w sumie tych gabarytów, bardzo dużo miejsca. U dołu znajdziemy elektrycznie regulowane, przepraszam, podgrzewane fotele z przodu i z lewej i z prawej strony, dwa gniazda USB i wejście 150 W, 115 V na ładowarkę. Także tutaj z tyłu trochę mamy ciekawostek. Tak prezentuje się kabina z perspektywy tylnego rzędu. Bardzo duży, czytelny wyświetlacz. Także szyberdach regulowany elektrycznie, oczywiście odsuwany. To jest zintegrowany pilot do otwierania bram wjazdowych, tudzież garażowych. Zerknijmy jeszcze do bagażnika. Bagażnik jest elektrycznie otwierany, elektrycznie unoszona klapa. Co ciekawe, Jeep nie stosuje rozwiązań takich jak praktycznie cała konkurencja, czyli tutaj nie znajdziemy przycisku do zamykania klapy, a przycisk jest tutaj, po lewej stronie. Bagażnik jest obszerny, roleta bagażnika. W podłodze znajdziemy koło zapasowe z podnośnikiem, dodatkowe gniazdo 12V. Zatem możemy tutaj na przykład lodówkę turystyczną sobie przewieźć. No i zamykamy bagażnik. Informuje nas sygnał ostrzegawczy. Rzućmy jeszcze okiem <clears throat> na kabinę od strony pasażera. Fotel pasażera również w pełni regulowany elektrycznie, również pompowany.
Fotele są świetnie utrzymane, boczki nie są wytarte, fotele nigdzie nie są poplamione. Przebieg samochodu to 59 tysięcy kilometrów. Zastanawiacie się Państwo, jakie spalanie? Już śpieszę z wyjaśnieniem. Wracając wczoraj samochodem z Olkusza do Krakowa, na trasie przy normalnej jeździe, takiej jak Bóg przekazuje i przepisy drogowe, samochód spalił mi 7 litrów, równe 7 litrów. Przebieg to 59 300 km. Przednie fotele są podgrzewane. Kierownica również jest podgrzewana. Bardzo proszę, kierownica również jest podgrzewana. Oczywiście lustro dimmera, co w tłumaczeniu na język funkcjonujący w Polsce oznacza lusterka fotochromatyczne. Mamy różnego rodzaju aplikacje, bardzo rozbudowany system obsługi. Tutaj ukłony w stronę Jeepa. Mamy różnego rodzaju aplikacje, mnóstwo ciekawych funkcji, nawigacja, naturalnie mapa aktualna w języku polskim. Zwróćmy jeszcze uwagę na iluminację podczas zmiany trybu jazdy, snow, sand, czyli piach automatyczny, błoto, kamienie. Bardzo komfortowy samochód wbrew pozorom. Nie jest to typowa terenówka twarda i niewygodna. Oto jest naprawdę komfortowe. Można nim spokojnie przemierzać dłuższe trasy. Naturalnie Bluetooth, AUX, USB, także karta SD. Tutaj mamy <clears throat> port AUX, USB, karta SD. Mamy wejście zapalniczki do ładowarki chociażby. Warto również wspomnieć na system Park Sense w momencie cofania. No właśnie, kamera cofania, także bardzo istotny element wyposażenia.
Z czujnikami parkowania. Natomiast w momencie cofania, gdy będziemy dojeżdżać zbyt szybko lub znajdziemy się zbyt blisko, samochód sam nam wyhamuje. Wspomaganie kierownicy Normal Sport Comfort zatem jest zmienne. Także bardzo istotny element wyposażenia. <clears throat> Może przeprowadźmy mały eksperyment na moją odpowiedzialność. Z tyłu nasze Cayenne GTS. Samochód dosyć drogi. Zobaczymy, co się stanie. No, sam nam wyhamował. W tym momencie auto samo zaczęło hamować. Bardzo przydatny dodatek. Silnik o wysokiej kulturze pracy. <clears throat> O właśnie. Park Sense, tylny asystent hamowania włączony. Także gdybyście Państwo się zagapili czy zamyślili, to system ten uchroni nas od kolizji czy drobnej stłuczki. Przejdźmy zatem do podsumowania. Jeep Grand Cherokee z 2016 roku w wersji Limited. Samochód z silnikiem diesla o mocy 250 koni mechanicznych. Na trasie spokojnie spalanie spada do 7 litrów. Średnie to jest realne, zgodnie z moimi pomiarami, około 9,5 litra na 100 km, co biorąc pod uwagę gabaryty tego dużego SUV-a, uważam, że jest wynikiem bardzo, bardzo dobrym. Samochód bogato wyposażony, reflektory LEDowe, szyberdach, elektryczna klapa bagażnika, podgrzewane fotele, przednie, tylne, podgrzewana kierownica, kamera cofania i mnóstwo innych dodatków. Bardzo dziękuję za uwagę.